Gdzie będzie stało łóżeczko?
Tutaj będzie stało łóżeczko.
Kupicie państwo, bo nie ma.
Tak, tak. Kupimy Amerykankę, bo ona już za duża będzie na łóżeczko.
Na Monikę dziadków czeka przygotowany pokoik. Niewiele się zmienił od czasu, kiedy była w nim ostatni raz w lipcu 1994 roku. Miała wtedy 18 miesięcy. Dziadkowie są przekonani, że odnalezienie wnuczki to kwestia czasu.
Mamy już nadzieję, że już chyba jest bliżej jak dalej.
Roberta B. poszukiwano w całej Europie. Istotne dla wyjaśnienia sprawy będą jego zeznania.
Prokuratura nasza wystąpiła z prośbą do prokuratora generalnego o wystąpienie o ekstradycję podejrzanego i przekazanie go polskim władzom śledczym, czyli prokuraturze legnickiej. Do tego czasu, dopóki podejrzany nie zostanie przekazany polskiej prokuraturze, nie może być przez nas przesłuchiwany.
Dziadkowie rozmawiali przez telefon z austriacką policją. Zięć nie chce zdradzić, jakie są losy dziecka. Podczas aresztowania Roberta B. była również w Wiedniu jego żona. Rodzice kobiety mają wytłumaczenie tego zaskakującego faktu. Jak to się stało, że córka tam pojechała do niego?
No on dzwonił.
A, zadzwonił.
Zadzwonił, cały czas do nas dzwonił.
Robert B. uprowadził Monikę sprzed przychodni lekarskiej w Legnicy. Prawdopodobnie dziewczynka została sprzedana. Nie wiadomo jednak w jakim celu.